A co jeśli w tym wszystkim, co powiedziano ci o drugim przyjściu, brakuje najważniejszego elementu? Nie dlatego, że było to błędne, ale dlatego, że nigdy nie miało zostać przez ciebie odnalezione. Daleko od złotych bram Jerozolimy, wysoko na wyżynie abisyńskiej, istnieje wiara, starożytna, niezachwiana i ukryta przed okiem Zachodu. To nie jest teoria ani niszowa idea szeptana przez outsiderów. To proroctwo niesione w śpiewach mnichów, wyryte w kamiennych kościołach, strzeżone przez rytuały, oświetlone ogniem i przekazywane w rodowodzie, który rzekomo sięga samego króla Salomona. Wiara ta brzmi następująco. Chrystus powróci, ale nie przez świątynię Izraela. Powróci przez góry Afryki, a Etiopia będzie miejscem, gdzie niebo znów dotknie ziemi. Wierzą oni, że Arka Przymierza już tam jest i czeka. To nie jest fikcja. To Pismo Święte, historia więzy krwi i boska geografia utkane w gobelin, na który Zachód odmawiał patrzenia przez stulecia. Ponieważ oto niewygodne pytanie, jeśli obecność Boga podróżowała wraz z Arką, a Arka opuściła Jerozolimę, to czy Bóg również odszedł? A jeśli tak, to gdzie On jest teraz? Zostańcie ze mną, ponieważ w części sześć zbadamy proroctwo pogrzebane tak głęboko, że nigdy nie zostało przetłumaczone na angielski. Proroctwo z jednego z zakazanych etiopskich manuskryptów, które może wyjaśnić, dlaczego prawdziwe odliczanie do powrotu Chrystusa nie znajduje się w twoim kalendarzu, ale w ich. Zanim zaczniemy, chcę cię zapytać, co jeśli wszystko, w co wierzyłeś na temat czasów ostatecznych, było błędne? Napisz to w komentarzu, przemyśl to. A jeśli jesteś gotowy odkryć prawdę pogrzebaną pod wiekami milczenia, naciśnij przycisk Lubię to, jeśli zasubskrybuj i chodź ze mną. Część jeden. Przymierze krwi. Zacznijmy tam, gdzie niewielu odważy się spojrzeć. Nie w Jerozolimie, ale w Etiopii. Wyobraź sobie to. Królowa odziana w jedwab i złoto, jadąca w karawanie przez palące piaski, niosąca pytania, których żaden mężczyzna nie odważył się zadać. I król, najmądrzejszy na całej ziemi, czekający na dziedzińcach świątyni w Jerozolimie. Dwa przeznaczenia, jedno starożytne spotkanie. Od tego momentu świat nigdy nie był już taki sam. To nie jest mitologia. To fundament świętego roszczenia Etiopii. Przymierze starsze niż Rzym, nietknięte przez Watykan i wciąż żywe dzisiaj. Według Kebra Nagast, etiopskiej kroniki królewskiej spisanej w starożytnym języku Ge'ez, królowa Saby, zwana Makeda, udała się na spotkanie z królem Salomonem nie dla handlu, ale dla mądrości. Przybyła szukając prawdy, ale to, co otrzymała, to przymierze.
Opuściła Jerozolimę brzemienna synem Salomona, Menelikiem Pierwszym, dzieckiem z królewskiej krwi, urodzonym dla boskiego celu. Teraz zatrzymaj się na chwilę. To dziecko, Menelik, nie było tylko postacią historyczną. Dla Etiopczyków był on wypełnieniem proroctwa, mostem między Izraelem a Afryką, między Starym Przymierzem a tym, co uważają za Nowy Syjon. Nie odziedziczył tronu, odziedziczył misję. Kiedy Menelik dorósł, wrócił do Jerozolimy, ale to, co przywiózł z powrotem, zmieniło losy kontynentu. Legenda głosi, że zabrał ze sobą Arkę Przymierza, z błogosławieństwem Salomona lub bez niego, w zależności od tego, który zwój czytasz. Arka, najświętszy przedmiot w tradycji hebrajskiej, sam tron obecności Boga na ziemi, zniknęła z Izraela i została przywieziona do Etiopii. Niezależnie od tego, czy wierzysz w tę historię jako dosłowną historię, czy żywą legendę, nie możesz ignorować tego, co ona reprezentuje. Duchową relokację, przesunięcie boskiej grawitacji z Jerozolimy do Aksum. Ponieważ jeśli Arka Przymierza, tron Boga, naprawdę przebywa w Etiopii, to Syjon się przeniósł. Syjon w tradycji etiopskiej to nie tylko wzgórze w Jerozolimie. To miejsce, w którym Bóg decyduje się zamieszkać, a oni wierzą, że On mieszka z nimi. Dlatego Etiopia nie tylko honoruje swoje połączenie z Izraelem, ona je ucieleśnia. Od przestrzegania praw żywieniowych w stylu koszernym po obchody świąt Starego Testamentu, takich jak Sikt, aż po starożytne liturgie wciąż śpiewane w języku Ge'ez. Etiopski Kościół prawosławny postrzega siebie nie jako odłam chrześcijaństwa, ale jako kontynuację przymierza. I oto część, która pozostawi cię z pytaniem, co jeśli Bóg nigdy nie zamierzał, aby Syjon pozostał w jednym miejscu? Co jeśli przeniósł go cicho, celowo, z dala od imperium, z dala od korupcji, w ręce tych, którzy by go chronili, a nie czerpali z niego zyski? Część druga. Strażnik Arki. W części drugiej udamy się do tego miejsca, gdzie samotny mnich, w ciszy i odosobnieniu, strzeże tego, co może być najświętszym przedmiotem na ziemi. Ale zapytaj siebie przed podróżą, jeśli Arka opuściła Izrael, czy Bóg również odszedł? Co jeśli najświętszy przedmiot w historii biblijnej został ukryty na widoku? Nie w muzeum, nie na wzgórzu świątynnym, ale w małej, niepozornej kaplicy, strzeżonej nie przez armię, ale przez jednego człowieka, który nigdy nie opuści jej boku, aż do śmierci? To nie jest początek powieści. To prawdziwa Etiopia. Witamy w Aksum, starożytnym mieście, które niegdyś rywalizowało z wielkimi imperiami Rzymu i Persji. A w sercu Aksum znajduje się kościół Mariam Tsion, Matki Bożej z Syjonu.
Dla świata zachodniego może się on wydawać po prostu kolejnym starym kościołem, ale dla Etiopczyków jest to najświętsza ziemia na świecie. Ponieważ wierzą, że tutaj spoczywa Arka Przymierza. Tak, ta Arka. Złota skrzynia opisana w Księdze Wyjścia dwadzieścia pięć, ta, która trzymała kamienne tablice z dziesięciorgiem przykazań. Ta, o której mówiono, że jest otoczona przez anioły, przynosi zwycięstwo armiom i uderza tych, którzy dotknęli jej nieczystymi rękami. Według tradycji etiopskiej Menelik pierwszy, syn Salomona i Saby, przywiózł arkę do Etiopii prawie trzy tysiące lat temu i nigdy jej nie opuściła. Dziś czuwa nad nią człowiek znany po prostu jako strażnik arki, mnich wybrany na całe życie, konsekrowany poprzez ceremonię, któremu nigdy nie wolno opuścić terenu kaplicy. Tam je, tam się modli, tam umiera. Żadnych zdjęć, żadnych turystów. Żaden kapłan, żaden patriarcha, żaden prezydent nie może wejść. Nie jest trzymana za kuloodpornym szkłem. Nie jest wystawiana w celach zbiórki funduszy. Jest ukryta, ponieważ jest święta. To milczenie, ta cześć, jest tym, co odróżnia roszczenie Etiopii od każdej innej teorii o arce na świecie. Hollywood mówi, że arka zaginęła. Poszukiwacze przygód mówią, że jest pogrzebana pod Jerozolimą lub w jaskiniach Qumran. Ale Etiopczycy nigdy nie szukali, ponieważ nigdy nie wierzyli, że zaginęła. Poszczą, klęczą, świętują Timkat, święto, podczas którego kapłani niosą repliki arki ulicami w kolorowej procesji, tak jakby ta prawdziwa wciąż była obecna. I w tym rzecz może jest. Nawet brytyjski archeolog Edward Ullendorff, który twierdził, że widział arkę w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, wyznał przed śmiercią, że nie różni się ona od żadnego średniowiecznego artefaktu. Ale inni mówią, że w ogóle jej nie widział. Zostajemy więc ze świętym paradoksem, przedmiotem ostatecznej mocy chronionym przez pokorę. Ale zadajmy głębsze pytanie. Jeśli Arka naprawdę jest w Etiopii i naprawdę jest tronem obecności Boga, to dlaczego świat nie zwrócił na to uwagi? Czy to możliwe, że boskie rzeczy nigdy nie były przeznaczone na pokaz? A co ważniejsze, jeśli obecność Boga podróżowała z Arką, to czy Bóg już przeniósł się ze świątyń, które wciąż budujemy? Część trzecia. Czas objawienia. W części trzeciej podążymy za tym pytaniem w stronę najbardziej tajemniczego sekretu Etiopii.
Kalendarza, który nie tylko liczy czas inaczej, ale może odliczać go do końca. Co jeśli cały ten czas liczyliśmy czas źle? Pomyśl o tym. Biblia mówi o wyznaczonych czasach, świętych festiwalach, latach jubileuszowych i boskich kalendarzach. Ale co jeśli kalendarz gregoriański, ten, którego przestrzegasz każdego dnia, nie jest po prostu przesunięty o kilka lat? Co jeśli jest niezgodny z samym proroctwem? Witajcie w Etiopii, gdzie czas nie tyka według Rzymu, ale według objawienia. Kalendrz etiopski biegnie mniej więcej siedem do ośmiu lat za zachodnim systemem gregoriańskim. Na pierwszy rzut oka może to wyglądać na zwykły przypis historyczny. Ale dla kościoła etiopskiego to nie jest biurokratyczne dziwactwo. To duchowe stanowisko. Ponieważ ich kalendarz jest zakorzeniony nie w papieskich edyktach czy cesarskich dekretach, ale w starożytnych interpretacjach Księgi Henocha, Księgi Jubileuszy i pism w języku Ge'ez, to kalendarz, który nigdy nie został zreformowany, nigdy nie ugiął się przed imperium ani oświeceniem. Wyznacza on nie tylko upływ czasu, ale rytm boskości. W Etiopii czas nie jest liniowy, jest święty. Każdy rok odpowiada świętemu, każdy dzień ma swoją liturgię, a co pięćdziesiąt lat jubileusz, czas boskiego uwolnienia i powrotu, przychodzi nie jako metafora, ale jako kosmiczne wyrównanie. Teraz rozważ to. Wielu etiopskich teologów wierzy, że powrót Chrystusa zbiegnie się nie z gregoriańską datą Wielkanocy, ale z etiopskim rokiem jubileuszowym, świętym oknem, kiedy niebo i ziemia znów wpadają w ten sam rytm. Dlaczego? Ponieważ w tradycji etiopskiej Bóg nie działa według zegara Cezara. On trzyma swój własny czas. Księga Koheleta trzy jeden mówi: wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na każdą sprawę pod niebem. Ale jeśli żyjemy niezsynchronizowani z wyznaczonym przez Boga czasem, jak kiedykolwiek rozpoznamy porę, w której jesteśmy? Czy to może być powód, dla którego reszta świata duchowo śpi, podczas gdy Etiopia pozostaje liturgicznie przebudzona? Kiedy Haile Selassie przemawiał do Ligi Narodów w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, nie mówił tylko jako władca. Wielu wierzyło, że mówił zgodnie z osią czasu Boga, osią czasu, której świat zachodni po prostu nie rozumiał. I do dziś Etiopczycy nadal obchodzą święta i posty w dniach, którym niebo rzekomo przygląda się najuważniej. Nie zapomnieli czasu Henocha, czasu jubileuszu, czasu powrotu.
Ale oto tajemnica. Jeśli Etiopia zachowała święty czas, a ten czas teraz dobiega końca, to do czego dokładnie odliczamy? Część cztery. Ogień oczyszczenia. W części czwartej wejdziemy głębiej w tę tajemnicę, ponieważ rola Etiopii w czasach ostatecznych nie dotyczy tylko dat, dotyczy bólu, wygnania i oczyszczenia. I tego, jak stulecia cierpienia mogły przygotować tę ziemię nie na sąd, ale na odkupienie. Co jeśli największym przygotowaniem do chwały jest cierpienie? Nie ten rodzaj, który łamie ludzi, ale ten, który kuje ich w ogniu. Ponieważ jeśli roszczenie Etiopii do boskiego przeznaczenia wydaje się śmiałe, to nie jest ono zakorzenione w bogactwie, podboju czy imperium. Jest zakorzenione w czymś, co współczesny świat zapomina honorować – wytrwałości. Przez stulecia Afryka była odrzucana, lekceważona jako przypis globalnej historii. Jej ludzie zniewoleni, jej skarby skradzione, jej głos uciszony. A jednak, jak świeca, która odmawia zgaśnięcia na wietrze, jej wiara pozostała. Szczególnie Etiopia stała jako paradoks. Naród nigdy nieskolonizowany, a jednak głęboko zraniony. Królestwo, które trzymało się świętych ksiąg, podczas gdy jego sąsiedzi palili swoje. Ludzie, którzy pościli, modlili się i przestrzegali szabatu nie dlatego, że było to modne, ale dlatego, że było to przymierze. Psalm sześćdziesiąty szósty dziesięć mówi: Albowiem doświadczyłeś nas, Boże, wypławiłeś nas, jak się pławi srebro. I być może żaden werset lepiej nie oddaje duszy afrykańskiego chrześcijaństwa. Dla wielu Etiopczyków i dla milionów w afrykańskiej diasporze cierpienie nie jest dowodem na nieobecność Boga. Jest dowodem na boskie przygotowanie. Niewolnictwo, kolonializm, wygnanie – wszystko to w ich teologii było ogniem oczyszczającym. Oczyszczeniem nie tylko tożsamości, ale i celu. W jednym z mniej znanych tekstów apokaliptycznych Etiopii, tajemnicach nieba i ziemi, znalazło się proroctwo. Światło Boga powróci do ziemi czarnych, a doliny zajaśnieją przed narodami. To nie jest stwierdzenie zemsty, to obietnica powrotu. A jeśli przyjrzysz się uważnie, zobaczysz, że ta idea nie pozostała zamknięta w granicach Etiopii. W dwudziestym wieku za Atlantykiem zaczęła się burzyć duchowa rewolucja. Ruch Rastafari, zrodzony na Jamajce, ale zakorzeniony w etiopskim proroctwie, ogłosił Haile Selassie, ostatniego cesarza Etiopii, postacią mesjańską. Dla jednych był powracającym Chrystusem, dla innych zwiastunem tego, co dopiero nadejdzie. Kiedy Selassie został koronowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, otrzymał tytuły wyjęte prosto z Apokalipsy. Król królów, Pan panów, zwycięski lew z plemienia Judy.
Świat widział ceremonię polityczną, ale ci, którzy znali pisma, widzieli znak. Nawet sam Selassie, choć pokorny i pobożny, rozumiał ciężar tego, co reprezentował. Powiedział: jestem tylko człowiekiem, moja lojalność należy do Chrystusa. Ale jego rodowód sięgał Menelika, Salomona, Dawida. Dlatego roszczenie Etiopii nie jest zbudowane na fantazji. Jest zbudowane na historii, przymierzu i bólu, który ukształtował jedno i drugie. I tu pojawia się pytanie, które unosi się jak dym po płomieniu. Co jeśli cierpienie Afryki nigdy nie było karą, lecz przygotowaniem? Co jeśli jej duchowy głód, jej święta pamięć i przesiąknięta krwią gleba nie są oznakami straty, ale oznakami gotowości? Część piąta. Żywa świątynia. W części piątej idziemy jeszcze głębiej. Bo co, jeśli Syjon świątynia, miejsce boskiej obecności, nie czeka na odbudowę, ale jest już żywa? Wykuta w kamieniu, bijąca w rytm modlitw wiernych. Co jeśli trzecia świątynia została już zbudowana? Nie w Jerozolimie, nie z wapienia czy marmuru, ale wykuta prosto w ciele ziemi, ukryta na wyżynie abisyńskiej, gdzie wiara przetrwała imperia. Świat zachodni patrzy w stronę Bliskiego Wschodu w poszukiwaniu znaków, rekonstrukcji świątyń, czerwonych jałówek, starożytnych kamieni. Ale w Etiopii nie czekają. Wierzą, że świątynia już tu jest, żyjąca, oddychająca, w której oddaje się cześć. A jeśli chcesz ją zobaczyć, nie patrzysz w górę. Patrzysz w dół. W górskim miasteczku Lalibela jedenaście kościołów zostało wykutych bezpośrednio w litej skale. Nie zbudowano ich nad ziemią, ale wykuto od dołu. Każdy z nich uformowany ręką, wiarą, proroctwem. Bez zaprawy, bez rusztowań, bez stali. Tylko wizja i kamień. Legenda głosi, że zostały zbudowane przez anioły, które pracowały przez noc. Ale historia mówi nam, że zostały wykute w czasie inwazji, kiedy Etiopia stanęła w obliczu presji porzucenia swojej chrześcijańskiej tożsamości. Zamiast tego kopali głębiej. Te kościoły nie zostały skonstruowane, by zaimponować światu. Zostały stworzone jako sanktuarium, miejsce, gdzie niebo mogło zamieszkać na ziemi, nawet jeśli reszta świata zapomniała. Dla etiopskich chrześcijan to jest Syjon, nie miejsce władzy, ale obecności. Psalm sześćdziesiąty ósmy, trzydzieści jeden brzmi: Etiopia wkrótce wyciągnie swoje ręce do Boga. Ten werset nie jest recytowany jako poezja, jest śpiewany jako proroctwo. Ponieważ Syjon w teologii etiopskiej nie ogranicza się do jednej lokalizacji, jest wszędzie tam, gdzie Bóg decyduje się zamieszkać. A oni wierzą, że wybrał ich.
Ta wiara nie jest symboliczna. Wyraża się poprzez działanie. Etiopscy chrześcijanie nadal przestrzegają świąt Starego Testamentu, takich jak Sikt, Dnia Pokuty i Odnowienia Przymierza, stojąc na szczytach gór z rękami wzniesionymi ku Jerozolimie. Pamiętając o wygnaniu, ale honorując swoją rolę w powrocie. Jedzą pokarmy zgodne z prawami koszernymi. Odmawiają modlitwy w Ge'ez, języku starszym niż łacina. Nie czytają Biblii jako importowanej księgi, śpiewają ją jako część swojej linii krwi. To nie jest religia reformacji, to żywe przymierze, które łączy stare i nowe, judaizm i chrześcijaństwo, nie poprzez wymazanie jednego, ale poprzez wypełnienie obu. I oto co sprawia, że ich teologia jest tak potężna. Podczas gdy świat goni za cudami w ruinach i relikwiach, Etiopczycy wierzą, że Bóg nigdy nie odszedł. Po prostu przeniósł się z imperium do wytrwałości, z katedry do wykutej skały, z ceremonii do przymierza. Więc pozwól, że zapytam, co jeśli Syjon nie jest czymś, co trzeba zbudować, ale czymś, o czym trzeba pamiętać? Część szósta. Powrót z ziemi. W części szóstej podążymy za tą pamięcią aż do jej konkluzji, do najśmielszego twierdzenia ze wszystkich, że Chrystus nie powróci na tron na zachodzie, ale na górę w Afryce. Co jeśli Chrystus nie powróci z nieba, ale z ziemi? Nie na rzymskich statkach, nie przez bramy Jerozolimy, ale przez wyżyny i doliny Afryki, gdzie jego obecność nigdy nie została zapomniana, tylko ukryta. To proroctwo szeptane w całej Etiopii. I nie jest nowe, nie jest modne. Jest starożytne, zachowane w śpiewach, w zwojach spisanych w Ge'ez i w drżącym milczeniu mnichów, którzy strzegli go przez stulecia, nigdy nie wymawiając jego imienia nadaremnie. Ponieważ w etiopskim światopoglądzie powrót Chrystusa nie jest wydarzeniem narzuconym z zewnątrz, jest objawieniem od wewnątrz. Niech to do ciebie dotrze. Podczas gdy zachodni Kościół czeka, aż chmury się rozstąpią i zabrzmią trąby, Etiopia wierzy, że ścieżka Mesjasza prowadzi przez nich. Przez ich przymierze, ich kalendarz, ich cierpienie i ich ziemię. I wskazują na proroctwo jako dowód. W mało znanym tekście Tajemnice Nieba i Ziemi pojawia się wers rzadko tłumaczony poza Etiopią. Światło Boga powróci do ziemi czarnych, a narody pokłonią się górze jego mieszkania.
Dla wielu to potwierdzenie, że Etiopia, długo postrzegana jako peryferyjna, jest w rzeczywistości centralna dla boskiego planu. Nie tylko w historii, ale w tym, co dopiero nadejdzie. Ta wiara nie ogranicza się do Etiopii. W całej afrykańskiej diasporze, od Jamajki po Harlem, echa tej teologii obudziły pokolenia. W tradycji Rastafari Haile Selassie nie był tylko królem, był lwem Judy. Jego koronacja nie była tylko polityczna, była prorocza. I chociaż zaprzeczał swojej boskości, mówiąc: jestem tylko człowiekiem, moja lojalność należy do Chrystusa, jego linia krwi sięgająca Salomona i Dawida przemawiała głośniej niż jakikolwiek tron. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, kiedy Selassie stanął przed Ligą Narodów po inwazji Mussoliniego, jego słowa nie były tylko dyplomatyczne. Dla wielu brzmiały jak lament ignorowanego proroka, odrzuconego tak jak Chrystus przed ukrzyżowaniem. I Etiopia, zakrwawiona, ale nieugięta, stała się symbolem boskiej wytrwałości. Nawet jej kalendarz, biegnący lata za zachodem, mówi o innym czasie, boskim czasie. Niektórzy mówią, że kiedy oś czasu Etiopii zatoczy pełne koło, świat w końcu zrozumie. Ponieważ może Chrystus nie wraca wtedy, kiedy się spodziewamy, może wraca, kiedy odpowiedni ludzie są gotowi. A Etiopia przygotowuje się od ponad dwóch tysięcy lat. Poprzez post, poprzez pieśni śpiewane pod rozgwieżdżonym niebem, poprzez kościoły wykute w skale i zwoje trzymane w cieniu. Przygotowywali się nie na spektakl, ale na powrót do domu. Więc oto pytanie. Co jeśli drugie przyjście nie będzie odczuwalne jak inwazja, ale jak przypomnienie? Nie jako zdobywczy król zstępujący z chmur, ale jako syn powracający tam, gdzie nigdy tak naprawdę nie odszedł. Do kolebki cywilizacji, do góry Syjon, do Etiopii.